Wiadomość od prawa wszechświata do ciebie. Wszechświat pragnie cię poinformować o postrzeganiu, że zajmujesz korzystną pozycję, obserwując ten wyjątkowy moment. Teraz stoisz na rozdrożu, gdzie twoje marzenia są na skraju namacalnego urzeczywistnienia. Wszystkie twoje zdolności są gotowe przekroczyć wpływ nadchodzącej zmiany kierunku, która staje przed tobą. W tym punkcie skrzyżowania w twojej podróży, poświęcenie i nadzwyczajne wydarzenia czyhają, gotowe rozwijać się w twoim życiu w nieprzewidywalne i przekształcające sposoby. Ważne jest, aby zachować wytrwałość i nie poddawać się, pomimo przeszkód, które mogą się pojawiać w trakcie trwania. Czy zastanawiałeś się już nad dokładnym momentem, w którym to wszystko się z tobą wiązało? Podczas poszukiwania tej odpowiedzi ważne jest uznanie, że twój szlak finansowy stoi w obliczu okresu znaczącego sukcesu. Nieoczekiwane zmiany, które się szykują, często odegrają kluczową rolę w ukierunkowywaniu cię na najlepszą ścieżkę w twojej podróży życiowej. Przygotowanie się do dostosowania i przyjęcie tych transformacji jest kluczem do pełnego wykorzystania tej okazji. Twoje aspiracje i najgłębsze pragnienia są na skraju spełnienia. Dlatego jako potwierdzenie twojego autentycznego ja, pamiętaj, że jesteś zdolny i to jest więcej niż wystarczające. Jednak to tylko fragment twojego potencjału. Jesteś na progu promieniowania i rozkwitania w sposób, którego być może nigdy nie wyobrażałeś sobie. Z odwagą i determinacją przygotowujesz się, aby przyjąć nowy początek, odświeżający i ekscytujący rozdział w swojej podróży. Odkrywaj radość i celebruj małe sukcesy na swojej drodze, wypełniając każdy moment szczerym wdzięcznością. Otwierając się na tę piękną głębię możliwości, pełniąc w pełni dar, którym jest zdolność objęcia tej podróży. Twoja podróż jest przesiąknięta radością, wdzięcznością i głębokim poczuciem osiągnięcia. Każdy krok naprzód jawi się jako okazja do wyrażenia tej wdzięczności. Dlatego bądź świadomy, że podążasz w kierunku przyszłości pełnej triumfów i sukcesów. W tym punkcie transformacji istotne jest wyrażenie szczerej wdzięczności za wszystkie błogosławieństwa, które rozwijają się w Twoim życiu. Tak brzmiała wiadomość. Mam nadzieję, że ją doceniłeś. Kończę tutaj. Czekam na Ciebie w kolejnym filmie.